W dwa tysiące dziewiątym roku Cristiano Ronaldo, wtedy najlepszy piłkarz na świecie, przechodził do Realu Madryt za dziewięćdziesiąt pięć milionów euro, ustalając tym samym nowy rekord transferowy, co wzbudziło wtedy wielkie zainteresowanie oraz dyskusję o tym, że tak duże kwoty mogą zniszczyć rynek. W dzisiejszych czasach za dziewięćdziesiąt pięć milionów euro sprowadza się takich piłkarzy jak Ekitike, dwudziestotrzylatek, który w poprzednim sezonie reprezentował barwy Eintrachtu Frankfurt, strzelając podczas całych rozgrywek piętnaście goli i dokładając osiem asyst. I pod względem jego statystyk to nie był on nawet w top trzy najlepszych strzelców Bundesligi. Nie był on nawet w top pięć. Jednak ogólnie podczas ostatniego okna transferowego kluby wydały ponad trzy i pół miliarda euro na transfery. I oczywiście mówię tu tylko o klubach z Premier League, a sam Liverpool wydał prawie pięćset milionów. Jednak jest to dopiero początek. Początek, kiedy spojrzymy na to, że kluby z Bliskiego Wschodu mają dopiero początek swoich ambicji. A już teraz bez żadnych problemów oferują zawodnikom sto milionów euro za sezon gry. I tak jak zaznaczam, jest to dopiero ich początek ambicji oraz początek inwestycji. Są w grze dopiero od trzech lat. A co będzie za dziesięć? Teraz, kiedy tylko skupiają się na zawodnikach, którzy są na końcu swojej kariery lub po prostu sobie za bardzo nie radzą w Europie, ale ich ambicją jest to, żeby najlepsi piłkarze na świecie grali w Saudi Pro League. Tym samym będą rywalizować z klubami z Europy. I przez to widzimy, że futbol jest już teraz pełnoprawnym biznesem, ale nikt nie wie, jakie będą tego skutki. Zwłaszcza że od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli od transferu Neymara do P S G, według wielu symbolicznego momentu, w którym na dobre rynek został zepsuty i zaczęło chodzić tylko o pieniądze, to minęło tylko osiem lat. A szczególnie w ostatnich latach widzimy, że futbol idzie naprawdę w złym kierunku. Ale wróćmy do początku. Kiedyś piłka nożna była o wiele bardziej nieprzewidywalna, z czym oczywiście szły większe emocje oraz większe zainteresowanie. Małe kluby były w stanie rzucić wyzwanie gigantom, a kibice wierzyli, że wszystko jest możliwe, że ich klub może zrobić rzeczy nieosiągalne. I teraz patrząc na to z perspektywy czasu, można wręcz stwierdzić, że był to romantyzm futbolu. Sport pełen niespodzianek oraz prawdziwych emocji. Ale dzisiaj coraz częściej oglądamy coś innego. Na naszych oczach piłka staje się chłodnym biznesem, w którym najważniejsze są budżety oraz właściciele, a nie kibice oraz emocje. I nawet patrząc na federacje typu UEFA oraz FIFA, to kibice czują, że jest dużo nieprawidłowości. Mówiąc o wszystkich aspektach. Po prostu to wszystko idzie w naprawdę złą stronę i coraz bardziej panuje przeświadczenie, że sukces można sobie kupić. No i faktycznie tak już jest, ponieważ ilość pieniędzy, ile wydasz, często determinuje twoje miejsce w tabeli. Przynajmniej tak do sprawy podchodzą właściciele klubów z Premier League. Ale żeby było jasne, to czy jest to coś dziwnego? Czy jest to coś, za co można ich winić? Oczywiście, że nie. Kluby po prostu dostosowują się do realiów i mogą sobie na to pozwolić. Rynek i tak już jest zepsuty i kompletnie nic nie zmieni tego trendu, a jedynie cierpieć będą na tym kibice. I tylko oni, ponieważ właśnie dla kibiców będzie to oznaczać rosnące ceny biletów, mecze ustawiane pod zagraniczne rynki telewizyjne i takie coraz większe poczucie, że ich ukochany klub już nie należy do nich, tylko do inwestorów. Nawet w ostatnim czasie w La Lidze była dosyć duża dyskusja na temat meczów, które miały być rozgrywane w Miami, meczów ligowych, co oczywiście spotkało się z ogromnymi kontrowersjami, ale to po prostu była kolejna rzecz, która pokazała, że w piłce już nie za bardzo chodzi o czysto sportową rywalizację. Nie chodzi o te wartości, które były wcześniej. Wszystko zaczyna być przestawione na tor pieniędzy.
I to w dość obrzydliwy sposób. Futbol, który jeszcze był dziesięć lat temu, zmienił się nie do poznania, a konsekwencje obecnego stanu rzeczy mogą być szokujące. Dyscyplina zbudowana na lokalnej tożsamości, przywiązaniu, emocjom oraz rywalizacji, w której pieniądze nie przesądzały wszystkiego, dziś już nie istnieje. Kiedyś małe kluby potrafiły wejść na wielką scenę i historia była pełna przypadków typu Leicester czy Porto. Drużyn, które dzięki taktyce, determinacji oraz scoutingowi, podejściu trenerów oraz takiej dużej determinacji w drużynie potrafiły robić rzeczy niesamowite, wygrywając trofea. I oczywiście wciąż każdy może wygrać z każdym. I to się dzieje często, ale mówimy tutaj o pojedynczych spotkaniach i raczej niemożliwe jest to, żeby w obecnych warunkach jakaś drużyna, która nie wydaje ogromnych kwot, wygrała chociażby Premier League, bo dziś pieniądze odgrywają kluczową rolę jak nigdy wcześniej. Jedynymi pytaniami, jakie możemy sobie zadawać, to jak bardzo będzie to widoczne w następnych latach i jak bardzo kluby będą iść w rywalizację nie tyle co na boisku, co w negocjacjach, bo jest bardzo prawdopodobne, że niedługo dojdziemy do momentu, w którym piłkarze niedługo będą kosztować po pięćset milionów euro. I to będzie nowa rzeczywistość, która zostawi daleko w tyle inne ligi z aspiracjami, żeby rywalizować w europejskich pucharach, a szanse na to, że jakaś mała drużyna sprawi niespodziankę i zajdzie daleko, spadną praktycznie do zera. Po prostu dysproporcja będzie za duża. Nie tylko jeżeli chodzi o jakość zawodników, ale każdy aspekt związany z klubem. I oczywiście UEFA i FIFA na pewno to widzą, ale dla nich jest to na rękę, bo im więcej pieniędzy w piłce, tym lepiej. W końcu to biznes. I to wszystko zaczęło się dziać w momencie, kiedy prywatny oraz państwowy kapitał wszedł na poziom, któremu kluby z tradycjami nie były w stanie dorównać, jeśli nie przejął je bogaty inwestor. Przejęcia klubów przez inwestorów z Bliskiego Wschodu, Kataru czy saudyjskich funduszy zmieniły wszystko. Właściciel z ogromnym kapitałem może sobie kupić gotowy skład, infrastrukturę, do tego dołączyć wszystkie jakieś ważne umowy marketingowe i efektem tego jest, że przewaga finansowa zaczyna dominować nad strategią sportową, kompletnie rujnując dotychczasowy schemat gry i sprawiając, że wyniki stają się w dużej mierze funkcją budżetu. Jednak co z finansowym fair play? No właśnie. Finansowe fair play nie działa tak, jak powinno i taka jest moja opinia. Już wam tłumaczę, dlaczego tak uważam. Zasady UEFA wprowadzone kilka lat temu miały jeden główny cel. Kluby nie mogą wydawać znacznie więcej niż same zarabiają. Chodziło o to, żeby ograniczyć sztuczne pompowanie pieniędzy przez właścicieli oraz chronić piłkę przed zadłużeniem czy upadkami finansowymi oraz zapewnić równe warunki do rywalizacji. W teorii wygląda to dobrze. Klub ma żyć z własnych przychodów, z biletów, z praw telewizyjnych, sponsorów czy sprzedaży koszulek i nie może wydawać miliardów, jeżeli nie generuje ich w naturalny sposób. Ale tutaj kończy się ta piękna teoria i wchodzi rzeczywistość. Po pierwsze, to jak jeszcze zresztą zdążymy o tym porozmawiać, to kluby znalazły sposób na omijanie tego przepisu. Trzeba przyznać, że w bardzo sprytny sposób. Obejścia systemu poprzez kreatywną księgowość, czyli na przykład sztucznie zawyżane umowy sponsorskie, często od firm powiązanych z właścicielami klubu, rozbijanie kosztów na wiele lat oraz różne tego typu praktyki sprawiają, że formalnie wszystko jest zgodne z zasadami, ale faktycznie idea fair play jest obchodzona. To powoduje schemat, kiedy bogaci są jeszcze bogatsi, a tymczasem mniejsze kluby po prostu nie mają możliwości, żeby ich dogonić finansowo. Mamy też różne zasady w różnych ligach, co jest dosyć dużą rozbieżnością. I to sprawia, że brakuje spójności i równości w tym wszystkim. Dodatkowo jest też mała skuteczność kar. Były głośne sprawy jak P S G czy Manchesteru City, gdzie zarzuty były poważne, ale finalnie kary były minimalne albo w ogóle ich nie było, co podważyło sens całego systemu.
W efekcie to nie będzie nic odkrywczego, co teraz powiem, ale piłka nożna jest po prostu zdominowana przez najbogatszych. I to będzie coraz bardziej widoczne, a tym samym będzie to coraz bardziej zaburzać rywalizację, niszczyć sportową sprawiedliwość oraz sprawiać, że futbol po prostu zamiast zwykłych marzeń kibiców stanie się taką maszynką finansową i będzie przypominał biznesowy teatr, taką wielką, dużą korporację, że kluby piłkarskie już nie będą kojarzone tak z historią, z wartościami i ogólnie z tym, co do tej pory, tylko będą to takie korporacje. Dlatego jeżeli to wszystko dalej będzie szło w takim kierunku, to będzie to prowadziło do powolnego upadku idei. Idei, dzięki wiele osób zakochało się w piłce nożnej. Jednak to wszystko zapoczątkowały tak wysokie ceny na rynku transferowym. Dlatego wróćmy do tego słynnego transferu Neymara. Transferu, który zmienił reguły gry. To nie była dosyć długa saga transferowa. Rozmowy trwały zaledwie kilka tygodni. Paryżanie starali się ściągnąć Neymara już rok wcześniej. Mieli nawet wstępne porozumienie, ale wtedy Brazylijczyk zdecydował się zostać w Barcelonie i zdecydował się podpisać nowy kontrakt. Problem w tym, że niespełna rok później sam wykupił się z tego kontraktu, co wręcz rozwścieczyło Katalończyków. W Barcelonie czuli się oszukani i domagali się zwrotu premii za przedłużenie umowy. I oficjalnie Neymar sam wpłacił dwieście dwadzieścia dwa miliony euro klauzuli odstępnego. I brzmi to niedorzecznie, ale nigdy nie poznamy kulis tego transferu i jak było naprawdę. Natomiast dobrze poinformowane media donosiły, że była to konstrukcja wymyślona tylko i wyłącznie po to, żeby obejść właśnie finansowe fair play. Państwo Katar, czyli faktyczny właściciel P S G, podpisał z nim osobny kontrakt reklamowy na promowanie mundialu w dwa tysiące dwudziestym drugim i w ten sposób wyłożyli pieniądze. Do tego Neymar otrzymał w Paryżu gigantyczną pensję, gigantyczną na tamte czasy, bo pomimo że było to osiem lat temu, to jednak warunki dość mocno się zmieniły. I teraz na podobną kwotę w Arabii może liczyć piłkarz o znacznie mniejszym statusie niż Neymar, który wtedy na kontrakcie miał około trzydzieści milionów euro netto rocznie, czyli blisko pięćset tysięcy euro tygodniowo. Wtedy kwota dwieście dwadzieścia dwa milionów była szokiem dla całego świata. Oczywiście wciąż jest to gigantyczna kwota, ale skupiamy się tak typowo na tym, żeby przedstawić cały schemat tych wydarzeń, który ma konsekwencje na dzisiejszy rynek. Wtedy, patrząc na te wydarzenia, legendarny trener, czyli Arsene Wenger, wówczas menedżer Arsenalu, tu przytoczę wam wypowiedź, jakie miał zdanie na to, w jaką stronę idzie piłka nożna. Gdy państwo jest właścicielem klubu, wszystko jest możliwe. Niedawno było sto milionów euro, a teraz przekraczamy dwieście milionów. Takiej ceny już nic nie usprawiedliwia. One się nie zwrócą. Zawsze byłem zwolennikiem klubów, które same na siebie zarabiają. Cenię racjonalność, ale kluby takie jak P S G totalnie zmieniają krajobraz piłki. Pensje w futbolu są tak samo zupełnie oderwane od rzeczywistości. Nie da się ich w żaden sposób porównać do życia zwykłych ludzi. A umowy takie jak Neymara jeszcze bardziej zwiększają te różnice. I chociaż od tamtego czasu nikt nie pobił transferowego rekordu, to ten ruch przestawił rynek na zupełnie nowe tory. Po dwustu dwudziestu dwóch milionach za Neymara, to kwoty rzędu osiemdziesięciu czy stu milionów przestały szokować. Zaczęły być już normą. Transfer Neymara sprawił, że piłka oswoiła się z absurdalnymi sumami. I teraz tego lata transfer Floriana Wirtza do Liverpoolu przez chwilę uchodził nie tylko za nowy rekord transferowy klubu, kosztując sto dwadzieścia milionów euro. Można było wtedy pomyśleć, że Liverpool po tak dużym transferze nie będzie już w stanie nic zrobić mocniejszego, ale temat transferu Wirtza bardzo szybko zszedł na drugi plan. Stało się to, gdy ogłoszono sprowadzenie Aleksandra Isaka z Newcastle United za około sto pięćdziesiąt milionów euro. Absolutny rekord nie tylko Liverpoolu, ale i całej Premier League. I ogólnie to okno transferowe było rekordowe w wielu ligach. I teraz patrząc na tą rywalizację, to można odnieść wrażenie, że co roku będziemy mieli nowe rekordy. No i serio wszystko wskazuje, że tak właśnie będzie.
Topowe kluby już nie będą rywalizować o zawodników tylko między sobą, bo do tej pory tak było i to było normalne, ale teraz ich rywalem stanie się Arabia Saudyjska i Katar. W zupełnie innym znaczeniu i wymiarze niż widzimy to teraz. Bo do tej pory te kraje, tak jak wspominałem, stawiają na zawodników, którzy są u schyłku swojej kariery lub po prostu nie wyróżniają się tak bardzo w Europie. Ale co gdy to wszystko się zmieni i kluby z Saudi Pro League na dobre włączą się w rywalizację transferową o tych najlepszych piłkarzy? Jeśli będą chcieli uczynić swoją ligą najlepszą na świecie, a są w stanie to zrobić, a może nie, że zrobić, tylko kupić, to jak będzie wyglądać piłka nożna? Przypomnijmy, że to wszystko tak naprawdę zaczęło się trzy lata temu, bo o ile wcześniej bogaci inwestorzy z Bliskiego Wschodu kupowali sobie kluby typu City czy P S G, to jednak były to inwestycje w Europie, czyli tam, gdzie piłka ma swoje serce. Ale wróćmy do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po mundialu w Katarze Ronaldo dołączył do Arabii Saudyjskiej, podpisując kontrakt warty pół miliarda dolarów za dwa lata gry. I to był symboliczny moment. Gwiazda największego formatu. Według wielu najlepszy piłkarz w historii całej dyscypliny, zamiast skończyć karierę w Europie, wybrał projekt czysto biznesowy poza głównym centrum futbolu. Tym samym zaczynając cały movement, kiedy to piłkarze z Europy trafiają do Arabii. W jego ślady poszedł też Neymar oraz mnóstwo topowych zawodników. Europa, widząc co się dzieje, również weszła na zupełnie inny poziom, jeżeli chodzi o rywalizację finansową, bo chociażby Chelsea w zaledwie pół roku wydała na transfery ponad sześćset milionów euro. Tym samym pobiła ówczesny rekord ligi. Również wtedy pobili najdroższy transfer Premier League, ściągając Enzo Fernandeza za sto dwadzieścia milionów. Teraz wiemy, że ten transfer długo nie przetrwał, bo Aleksander Isak jest teraz nowym rekordem i uważam, że dalej trend będzie szedł w tą stronę, że rekordy transferowe będą ustalane co rok albo co dwa lata. Dlatego dzisiaj już nikt nie powinien mieć złudzeń. Futbol wszedł w zupełnie nową erę. To już nie jest tylko rywalizacja sportowa. A tak naprawdę ta rywalizacja sportowa zaczyna schodzić na drugi tor, bo bardziej bezwzględny zaczyna się wyścig finansowy. Bo kogo będą obchodzić trofea? Jakieś wygrane, prestiż i w ogóle historia. Skoro kluby zaczną w końcu rywalizować z Saudi Pro League o piłkarzy i wszystko będzie się sprowadzało do finansów. Kluby nie będą grały, żeby wygrać, tylko po to, żeby zarobić. Będzie się to odbijało na kibicach oraz na emocjach i odczuciach związanych z piłką nożną. Bo tak jak podkreślam, to topowe kluby muszą teraz rywalizować nie tylko między sobą, ale coraz częściej z Arabią Saudyjską czy Katarem, które mogą kupić praktycznie każdego piłkarza. I to oni są głównym powodem, dlaczego piłka nożna teraz ma takie horrendalne kwoty i dlaczego to idzie w tak złą stronę. Zmienili reguły gry i teraz jak to wygląda? Finansowe fair play nie dojeżdża, a UEFA i FIFA też sobie nic z tego nie robią. Kluby z Arabii Saudyjskiej na ten moment jeszcze sprowadzają piłkarzy, którzy są blisko końca swojej kariery, ale w pewnym momencie mogą wejść do gry o największe gwiazdy. A jeżeli ich celem będzie stworzenie najlepszej ligi na świecie, no to mają na to nieograniczone środki. Europejski futbol stanie przed zupełnie nową rzeczywistością i rozwój tych wszystkich wydarzeń może dać niespodziewane konsekwencje. Sądzę, że ten materiał będzie miał ciąg dalszy, ponieważ o ile dzisiaj chciałem przedstawić, skąd to wszystko się wzięło, dlaczego rynek jest tak zepsuty, to wciąż jest wiele wątków, które wymagają poruszenia oraz przeanalizowania względem przyszłości. Obecnie piłka nożna to jest ogromny biznes, gdzie kwoty są kosmiczne i jest to przełomowy moment w historii i nie wiem, jak to będzie dalej. Czekam na wasz feedback, jestem bardzo ciekawy waszego zdania, czy widzicie tutaj jakieś duże zagrożenia. Wielkie dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Jeśli chcecie mi pomóc, żeby trafił on do większej ilości osób, to zostawcie tu lajka, a jeżeli jesteście tu nowi, to gorąco zachęcam do zostawienia subskrypcji. Za to wam z góry dziękuję. Trzymajcie się i na razie.